Szpital Świętego Łukasza w Tarnowie zakończył właśnie realizację trzeciej edycji programu Przechytrzyć raka.
Podjęliśmy ten program 3 lata temu, była to jesień. Ciężko było dotrzeć do ludzi, ciężko było spowodować, że przyjdą na spotkania. A teraz z przyjemnością podsumowujemy trzecią edycję. Zaplanowane było, że 800 osób będzie uczestniczyło w spotkaniach aktywnie. Okazało się, że udało się tę liczbę przekroczyć i tych osób było 1084, które wzięły udział. A oprócz tego osoby, które uczestniczyły w piknikach i różnego rodzaju spotkaniach organizowanych przez nas i przez inne instytucje. I tam też namiot specjalny Przechytrzyć raka i gadżety i materiały edukacyjne były przekazywane ludziom. Także wiele osób otrzymało te materiały i mamy nadzieję, że się z nimi zapozna.
W całej Małopolsce odbyło się 11 spotkań, w czasie których uczestnicy wzięli udział w wykładach prowadzonych przez lekarza onkologa oraz szkolenia z techniki samobadania piersi na fantomach.
Przegoniliśmy Kraków pod względem zgłaszalności nowotworów złośliwych, bo mamy ją najlepszą w województwie. Kraków jest na drugim miejscu dopiero. Natomiast dlaczego właściwie <clears throat> te wszystkie programy koncentrują się też w Tarnowie? Oprócz tego, że jest to dobry ośrodek, to Tarnów ma najwyższe zagrożenie zachorowalnością na nowotwory złośliwe też w województwie, po powiecie proszowickim. My mamy, wynotowałem sobie ostatnie dane, jeżeli chodzi o mężczyzn, to 278 na 100 tysięcy rocznie choruje mężczyzn i to jest drugie miejsce w Małopolsce po Proszowicach, a pierwsze miejsce mamy wśród zachorowalności kobiet 262 kobiety na 100 tysięcy populacji rocznie. O czym to świadczy? To nie musi koniecznie świadczyć, że jest tutaj coś gorszego, co powoduje, że nowotwory są rozpoznawane, tylko świadczy to po pierwsze o lepszym rozpoznawaniu nowotworów niż w województwie i oczywiście o bardzo dobrej zgłaszalności.
W ramach projektu działał również onkologiczny telefon zaufania.
No proszę Państwa, czasami jest tak, że nawet żyjąc ekologicznie i zachowując się prozdrowotnie, nie unikniemy zachorowania na nowotwór złośliwy. Wtedy należy położyć nacisk na to, aby chorobę nowotworową zdiagnozować w jak najwcześniejszym stadium, w jak najniższym stopniu zaawansowania, bo tylko wtedy chory ma szansę na trwałe wyleczenie z choroby nowotworowej.
Każdy nowotwór złośliwy dzielimy na 4 stadia zaawansowania. Im niższe stadium, od pierwszego do czwartego, tym niższe zaawansowanie nowotworu. I naszą rolą, taką moją rolą bezpośrednią w trakcie tych szkoleń i spotkań z osobami, które w nich uczestniczyły, było nauczyć uczestników spotkania, jakie są wczesne objawy choroby nowotworowej.
Dodajmy, że szpital wziął także udział w trzech imprezach plenerowych. Specjalny namiot profilaktyczny pojawił się w gminie Tarnów, w Olkuszu oraz Krynicy Zdrój. Wszędzie tam prowadzono naukę samobadania piersi, rozdawano broszury edukacyjne oraz praktyczne gadżety.